Co można znaleźć na śmietniku? Wzmacniacz. O, dobrze, że przyjechałem. Kurde, jedną ręką to kika. Kik. Pewno radio. Ładny sprzęt, tylko czy działa, to okaże się w domku. Naprawdę fajny sprzęt. Po prostu trzech wyrzucają na śmietnik.
Bałagan pan tu robi.
Co to?
Bałagan pan tu robi.
Nie, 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 ja to oglądam tylko, a, a
Wyciąga pan z tego. Bo tu wieje, że to takie bałagany tu nie.
na pewno nie tego, na pewno. To są stare stacje. Jest jakieś telefony, to, to nie biorę, bo mi to niepotrzebne do szczęścia. To jakieś budziki, pierdoły, piloty. Takie rzeczy to mnie nie kręcą. A tu jest z tego, to można wziąć to na mieć. Na komputer Dell, radio Grundig, telewizor to mi jest niepotrzebny. I co jest? Właśnie to tu jest. No cholera. A grzałki to do szczęścia niepotrzebne. Stary telefon, coś tam, jakieś rzeczy elektryczne, pierdoły to mi też niepotrzebne. Najciekawszy jest tutaj subwoofer. To sobie wezmę to. Kurde, ekstra.
Bajka. Głośniki, czajnik, jakieś pierdoły, kabelki, ten telefon Nokia, następna Nokia, tutaj jest kalkulatorek chyba jakiś, no trochę, a to jest chyba pilot od L K, to to nie wiem. To trzeba uprzątnąć to wszystko, bo to już pani się doczepiła do mnie, że żeby nie robił bałaganu. To mnie kurde podoba się. Komputer jest komputer. Radio to sobie wezmę. A to co? D V D. Ale D V D to nie biorę, bo podejrzewam, że nie obsługuję kodeków takich jak powinno. A, to jest D V D z magnetowidem. To sobie zabiorę. Dobra, nie będę tu bajzel robił. Dobra, no tyle no. Bo ja muszę tu... To jeszcze coś tu jest. No i tu jest chyba jakaś... Już mi się nie... A, elektroniczne. Tu jest fajne rzeczy. Lawo. Za jedną ręką to piękne lawo. Naprawdę. Jest jakiś prostownik do pomiaru kiloomu. Naprawdę zajebiste rzeczy. No ja się <laughs> ciekawe, jak ja się zabiorę z tym. No i to by było tyle, no. Dobra, to na tyle będę to zbierał i, i do domu. No trzymajcie się. Chciałem wam pokazać, bo tam przy śmietniku to nie pokazałem wszystkiego dokładnie. Natomiast tak.
Lawo, no kurwa, zajebiste. Lawo jeden. Stan idealny. Tu jest szybka zapadnięta, ale to trzeba rozebrać i skleić. Drugi to jest bardzo fajny przyrządzik. Nokia. Działa. Podładowałem ją i działa. Tam jakieś ograniczenie prawdopodobnie ma SIMlocka. I co najciekawsza sprawa. Zobaczcie, to jest rodzynek. Zapewne znacie się, co to jest. To jest dioda tak zwana krzemowa. Dioda detekcyjna właśnie przed wojną i po wojnie były właśnie, tu się regulowało i się wyszukiwało stacji. Piękne słuchawki obszyte skórą. Kabel jest oryginalny. Ja na początku myślałem, że to jest jakiś kombinowany, ale jest oryginał. I to, to jest rodzynek tego znaleziska. Dedofon. Detofon, źle, <laughs> źle powiedziałem. To jest produkcji polskiej. Tylko brakuje, jak widzicie, dwóch śrubek. Ale to to jest pryszczyk. Na, patrzyłem na Allegro, <clears throat> na Allegro i na O L X i była cena nawet za pięć stów sprzedane. Takie coś. Co dalej? To to rozpakowałem z opakowania oryginalnego. O, w mordę. Prawdopodobnie to jest wyłącznik. To jest instrukcja do tego obsługi. I do tego jest pilot. Jakieś tam przypadkowe kody. Można coś tam prawdopodobnie wyłączyć. Tak myślę.
Myszka nówka. Też rozpakowana. A potem co? To to jest zwrotnica antenowa, tylko ja teraz nie wiem, czy w tych czasach, czy to będzie hulać. Czy będzie się zgadzać częstotliwość. Przełącznik bardzo solidny, polski. Jego trzeba rozebrać i zajrzeć, jak tam wyglądają styki w środku. Co tam jeszcze? Technisat. Full H D oczywiście. Z wejściem Full H D. Jest w pełni sprawny, bo sprawdzałem go. Ale nie ma pilota. Ale pilot to sobie kupię. Obraz jest naprawdę piękny. Tam pierdoły to to gówno. Jakaś ładowarka. Ładowarka taka, wejście jak w Nokii. Te kable to gówno tam. I też ciekawy pas, tylko ja nie wiem, podejrzewam, że nie wiem, powojenny czy jakiś, skóra piękna, no piękny pasek. To jest zasilacz od tego, to od tego tunera. No jakiś tam zasilacz, to to jest najmniej ważne. No i tam pierdoły tam. Tak to wygląda. Najbardziej jestem zadowolony z tego urządzenia. Z tego będą pieniądze. No i to by było na tyle. No. To trzeba zrobić. No to by było na tyle.